Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pardi z tej strony. Mamy tutaj Mercedesa W205. Przechodzimy już w nowsze jednostki i mamy też właśnie silnik tutaj 654. Chodź zobaczyć z bliska. Jest tu, jak już powiedziałem wcześniej, silnik 654. Jest to silnik diesla już tej nowszej generacji co 651. Ta jednostka już jest montowana w tych nowszych 213, w 200 właśnie piątkach i w wielu, wielu różnych innych modelach. Następca 651, bardzo, już bardzo skomplikowany silnik. Sama budowa jest, jak widzicie, szczególnie przez ten układ wydechowy miazga. <laughs> Jedno zachodzi na drugie, drugie na trzecie. Chłodniczek wodnych, jak widzicie, macie tu jedną chłodniczkę, druga chłodniczka, jeszcze gdzieś tam jest trzecia, jest niewidoczna. Jedna rurka na rurkę, plastikowe pół silnika, wężyków, różnych zaworków. Powiem Wam szczerze, że naprawdę motor bardzo skomplikowany. Niekiedy wymiana tutaj niektórych elementów, lepiej by było wyciągnąć w ogóle silnik. Rozbieranie tej części tutaj, tych filtrów cząstek stałych, to jest po prostu ciekawostka. Zobaczcie, rurka na rurkę, rurka na rurkę, wężyk, wężyk wchodzi do rurki, tu wchodzi do rurki, ani w tą stronę, bo jest turbina, ani w tamtą. Naprawdę taka składanina krok po kroku, coraz elementów trzeba porozbierać, ale no niestety trzeba to czasami porozbierać, żeby naprawić. No ale do sedna. Mamy tutaj silnik właśnie 654. Jego taką dosyć bardzo dużą wadą jest uszkodzenie popychaczy dźwigienek, szczególnie zaworowych, nie popychaczy, dźwigienek zaworowych. Mamy tutaj ściągniętą klawiaturę, ściągnięte wałki. Zobaczcie sobie tutaj. Mamy dźwigienki zaworowe. Te dźwigienki wyrabiają się na tych rolkach. Zobaczcie, w ogóle śmieszne rzeczy. Jak widzicie, mamy rolki o takiej grubości. To jest po prostu śmiech na sali. Normalne dźwigienki zaworowe bym Wam gdzieś znalazł, ale aktualnie chyba nie mam nigdzie na wierzchu. Są tak, jakby przyłożył dwie te dźwigienki obok siebie, taka grubość. Tu po prostu zobaczcie na wałki. No po prostu to jest śmiech na sali, jeszcze raz powiem. Wałki mają taką grubość tutaj ścianki, przez co te dźwigienki przez tą grubość wyrabiają się bardzo często tu na tych rolkach, powodując, no tutaj Filip mi akurat pokazał wałek. Tu mamy wałek z kompresora, a tu mamy wałek z tego silnika właśnie 651. Połowa 654. Połowa grubości.
I właśnie zamontowanie takich cieniutkich dźwigienek, prawdopodobnie z jakiegoś materiału też nie do końca mocnego, powoduje, że one się niestety tutaj wyrabiają, przez co zawór się otwiera dużo, dużo mniej podczas pracy. Jak zaobserwować takie coś? Niestety nie wyrzuca silnik żadnych błędów. W miarę jakoś tak chodzi. Oczywiście im bardziej jest ta dźwigienka uszkodzona, tym mniej mocy ma silnik. Ale tak jadąc, zużywając się stopniowo, niektórzy mogą nie zauważyć ubywającą tą moc, chyba żeby, wiesz, wsiadł do samochodu sprawnego, a nagle do takich dźwigienek już całkiem zużytych powiedział, kurczę blade, nie to auto. Ale tak systematycznie ścierając się, ścierając się, auto słabnie, słabnie, słabnie i kiedy jesteśmy w stanie zauważyć, że coś jest nie tak. Też błędów rozrządu nie wyrzuci, bo rozrząd jest ustawiony prawidłowo, wszystko jest na znakach, a zawór przez właśnie zużyty ten materiał przez dźwigienkę zaworową, przez tą rolkę, zawór otwiera się nie tak szeroko, nie tak jak powinien się otwierać, przez co powietrza wlatuje do silnika mniej, jak i wydech mniej, przez wydech mniej wychodzi spalin. Taką właśnie najlepszą, jak zrobić diagnozę czegoś takiego, jak macie taki silnik i chodzi on jak pompka, tak puk, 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 już można się zainteresować, że coś jest nie tak. Normalnie wiecie, jak chodzi silnik prawidłowo. Możecie się przysłuchać w innym silniku, jak pracuje, ale taki samochód naprawdę chodzi bardzo specyficznie. Czasami potrafi chodzić cicho. Te dźwigienki miał dopiero co zaczęło je podbierać, to nie jest jeszcze fatalna sytuacja. Te dźwigienki są tak dopiero co zaczyna je podbierać, ale są i też ten silnik dopiero na sprawne ucho mogłem wychwycić, że coś jest nie tak, pracuje nieprawidłowo, ale już taki mocno zużyte te dźwigienki powodują, że ten silnik chodzi jak pompka, taka, jak takie dmuchanie w próżnię, po prostu takie kurcze, nie da się tego jakoś wykluczyć, jakoś nie zauważyć. Jak to można też potwierdzić? Tu macie oczywiście ten filtr powietrza w tym miejscu, ten cały, tę rurę, orurowanie jest wkład i można ściągnąć rurę i słyszycie ten dźwięk taki pak, pak, pak i lekko mu tylko wystarczy zaślepić dolot powietrza. No wiadomo, że tam nie wciągło w szmaty, ale wiadomo, jest filtr, to nie wciągnie, ale uprzedzam, żeby kogoś tu nie wciągło. Lekko zamknąć szmatą i ten dźwięk już momentalnie ustaje. Już nagle pracuje silnik prawidłowo, jeśli chodzi o ten dźwięk. To jest takie moja przynajmniej diagnoza, bo nieraz właśnie testowałem, zanim dowiedziałem się, o co chodzi w tych silnikach. Różne rzeczy kombinowałem, tak przypadkowo właśnie coś, że jest coś w dolocie, coś tutaj, coś tak puka, coś może jakiś EGR. Tak przypadkowo przymknąłem szmatą i głos się momentalnie zmienił. Także to jest taka dosyć spoko diagnoza. Lekko przytkać szmatką dolot powietrza, wtedy silnik zaczyna, momentalnie inny jest kultura pracy, tak jak powinna być, bez tej szmaty i ten silnik tak sobie strzela. I teraz Wam pokażę jeszcze jedną ciekawostkę. Rozbierając ten silnik, widziałem, że ktoś tu już maczał ręce w tym silniku.
Robiłem robotę po kimś, tu coś tam gdzieś źle, tu gdzieś coś złamane, pęknięte, niezapięte. I myślałem się, kurczę, jak ktoś to już rozbierał, po co ja to robię, nie? Może, kurczę, zła diagnoza, może, nie wiem, coś mi się pomyliło, coś źle usłyszałem. No i zaczynam sprawdzać mniej więcej już dokładniej, o co tutaj chodzi. No i po tych dźwigienkach naprawdę ciężko jest stwierdzić, tak, o jest rolka, jest, nie odpada, nie jest taka wyrobiona. Ciężko jest stwierdzić, że coś jest nie tak, ale spoglądając tak bardzo wnikliwe, widać, że jest różnica, chyba 3 czy 4 dźwigienki są bardziej osadzone niż inne pozostałe. Może ktoś to rozebrał, po prostu zobaczył, że jest wszystko w porządku, złożył to tak, jak po prostu było, stwierdził, że zła diagnoza, składamy z powrotem. Na szczęście, przynajmniej moje, jednak te dźwigienki są uszkodzone. Ale co jest jeszcze bardzo istotne, jak wałek miałem na silniku, oczywiście dobrze sobie różne rzeczy pooznaczać, jak sobie robimy naprawy, szczególnie jak jest to robione po kimś. Zobaczcie, tak wałek wyglądał założony na silniku. Dobrze wiem, że jest tutaj, tu jest taka sprężyna, która kasuje luz międzyzębny. No i tutaj zaznaczyłem sobie na wszelki wypadek, jakby gdzieś to uciekło, po prostu jak to po prostu było. Tu mamy taki piątką wiertłem taką dziureczkę i to wkładając ma nam zablokować z tym tutaj otworem. Ten otwór z tym otworem. Jak widzicie, tu jest otwór i tu jest otwór. I to jest przekoszone. Zarówno jak i na jednym wałku, jak i na drugim wałku to było założone w takiej pozycji, jak widzicie. Narysowałem sobie kreseczki i tak wałki z samochodu zdjąłem. I zobaczcie sobie teraz, jaki ktoś popełnił błąd, składając ten samochód. Ustawimy sobie tutaj chwilowo wałek, żeby nam się tutaj zblokował. Mamy przygotowane wiertło i zobaczcie, jedziemy ze sprężyną. O, i w tym momencie już możemy sobie wsadzić śrubokręt, zblokować. Bierzemy wiertło i... O, nie udało mi się. Moment. Jedziemy. Tak, tak, tak. O, ciężko. Samemu, chwila, bo już mi się w zęby wbiły w rękę. Ok. Bierzemy wiertło, tak. Jest, widzicie? I tak jest prawidłowo zblokowany wałek. Taki wałek w tej pozycji, może troszeczkę to wiertło schowam, w takiej pozycji wałek powinien być ściągany z samochodu. Jak widzicie, różnica jest dwóch zębów, przez co ta sprężyna w ogóle nie była napięta, nie kasowała luzu międzyzębnego. I teraz tak, Jeżeli wałek, jak widzicie, na przykład siada w takiej pozycji, w takiej, no to sam ząb do zęba ma luz, nie? Między jednym zębem a drugim. Ta sprężyna swoją mocą cały czas napiera na kolejny ząb, przez co kasuje ten luz, przez co wałki pracują ciszej. A ktoś sobie wyciągnął tak wałek, jeden, drugi, tam coś mu klikło, nie zwrócił uwagi, zamontował sobie wałki w pozycji takiej po prostu losowej, jak się sprężyna rozblokowała i tak zostawił. Także robota tutaj wykonana średnio. Także tutaj trzeba coś poprawić. Zdarza się po prostu, nie? Nie jakaś niewiedza kogoś, jakaś tam pomyłka czy coś. Czasem może spowodować to, że silnik chodzi cały czas nieprawidłowo. Odbieracie samochód, jest robota wykonana, wszystko fajnie, auto przecież normalnie przejeździło pewnie jeszcze. Z tego co wiem, to chyba klient kupił ten samochód rok temu od jakiegoś znajomego, on nic nie robił, także taki samochód w takiej postaci sobie rok przejeździł, <laughs> także naprawdę jaja, no ale jeździł, no kurczę, przyjechał normalnie, pukał troszeczkę tak właśnie, jest taki odgłos tej pompki, no ale przyjechał normalnie, wszystko na takich wałkach z rozblokowaną sprężyną. No ale nie polecam takiego czegoś, raczej dobrze jest wszystko składać tak, jak powinno być. Także jak macie takie silniki 654 oznaczenie w Mercedesie, to chyba 2 litry ten silnik jest, to są one tak gdzieś chyba 2018 rok w górę. No to jak wam tak chodzi jak pompka, no to można już zakładać, że coś jest na zasadzie wałków. I co jest jeszcze ciekawostką, w tych silnikach 651 te wałki 651 w tych wcześniejszych właśnie, jak i też w tym potrafi taki, nawet w takich wałkach, bo one są na gorąco nakładane, pęknąć konik.
6.4.
Takiej, czy taka, no takie, ta kształtka, nie? Jak pęknie taka, tutaj jest wszystko równo, bo wiadomo, dwie muszą być parami tak jak trzeba. Czasem potrafi taka krzywka pęknąć, przez co się obraca na wałku i jest w innym położeniu do sąsiadującego tej krzywki i nie otwiera zawór w tym samym czasie. Też potrafi też taki silnik chodzić jak pompka, jak zawór jest inny w stosunku, jeden zawór w stosunku dźwigienka do drugiego. I też wydaje dziwne dźwięki. Czasami jak pęknie taka dźwigienka, taki właśnie ta kształtka, potrafi tym uderzeniem uderzać cały czas o dźwigienkę, przez co może potrafić złamać taką dźwigienkę, która gdzieś tam się ułoży bokiem, czasami może też otworzyć zawór, może silnik przy pracy uderzyć zaworem w tłoka. Także różne są ciekawostki, no ale zobaczcie sami, jak już mówiłem wcześniej, wałki, tu jest pełny lity wałek, tu się nie ma prawa nic przesunąć. Tu są wałki puste, rurki, jak zobaczycie, możecie wsadzić coś do środka, to są puste rurki.
Całe przez całą długość. Na gorąco, ponakładane krzyweczki. No takie teraz są wymogi, teraz te silniki robią, żeby spełniały normy emisji spalin, żeby to było lekkie, a z jakością to już jest różnie, także różnie bywa. Życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.